I moje życie przyszłe, zawodowe będzie zniszczone.
Jestem bohaterem mieście. Mówię wciąż, żaden styl jest zbyt chory.
Zdarowa
Weź
sobie kubeczek, napij się kulturalnie.
Zamknij ryj. Nie.
Trzymaj się to, żeby ci polał dawniej, a nie...
Ej, ej, ej!
Aż światło zgasił.
No i do dna.
Ej.
Ja jadłem na hardball.
Ile teraz będzie? dziesięć czy piętnaście?
Stary, urodzinowo. No kurwa.
Jak cię pobiję tym kieliszkiem. Szwagier! Co to jest? Ile ty z tego wylałeś?
No w chuj.
Szwagier!
Jak ta, jak ta i kurwa mema z niego zrobi.
Szwagier,
Szwagier żeś wylał, kurwa.
Co to jest?
Kurwa, to kosztuje dwa złote z promocji, zamknij mordę,
Tutaj pół butelki nie ma.
Dwa złote to, to, to kurde, nie najlepszy, kurwa.
Kurwa, dwa złote to dla mnie, raz na miesiąc jak wyjdę do miasta, to kurwa.
Koniec tego śpieszkowania. Jesteśmy pizdami, spierdalamy przed psami. La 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 la. Każdy o tym marzy. Zabijać gliniarzy. Tak, zdrowie.
Kurwa, Grażyna.
Ty masz kieszeń.
Ale ten sok piecze. Suka.
Suszka, e. To frugo.
A może witamini?
Nie. O, ej, zero osiemdziesiąt dziewięć. A bo jestem bogaty, jestem Polak, Polakiem bogatym. Nie chcę grosika. Ja już się zapiąłem na drugi guzik. Ja nie wiem, co będzie dalej. Może na trzeci, może na czwarty, ja nie wiem. Nie wiem. Co nie? I moje życie przyszłe, zawodowe będzie zniszczone.
Powiedz
Takie chciałem mieć, a ty je tak niszczysz. Za każdym filmikiem. A ja nie wiem, ale nie wstanę. Nigdy.
Jebane polskie kurwy!
Życzę jak Master P, koszę krwi jak Master P, chcę być kimś jak Master P, i być kill jak Master P. Mało, mało polski deal, dla nas całość, dla was nic. Dawaj śmiało, jak chcesz z nami iść, z nami iść, z nami iść.
Ciągle tak jest, nie ma co ukrywać. Twój ulubiony raper wiesz, już chce ze mną nagrywać. Auf Wiedersehen, już nie widzę ciebie, bo kiedy było słabo, nie pojawiłeś się. Już dawno minął ten czas, kiedy cię byłem pewien, a mogłeś zginąć ten, a teraz auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen, to! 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 Auf Wiedersehen!
Ik heb een stappen, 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 stappen schoenen aan. Zie me hakken, zie me klappen, kijk, kijk, kijk me gaan. Ik zeg op een ik, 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 ik wil gaan met ik. Ik wil gaan met ik. Ik wil gaan met ik. Ga met die mannen, ga met die mannen, ga met die mannen, ga met die mannen.
Zlewam bomba do szafki, płynu do barierę. Zamawiam coś do szafki, nie patrzę na cenę. Byleby było smacznie i na pewnym cenie. Jestem bohaterem w tym mieście, mam tylko szczere intencje. Oprócz pieniędzy nic nie chcę, a ludzie mówią na mnie biznesmen. Nie ukamienować, już dawno pokora. Twoja głęboka woda jest dla mnie do kolan. To nie rap amatora, bo chcę czegoś dokonać. W sumie przez to nie przywiązuję uwagi w gola. Mówię wciąż, że styl jest zbyt chory. Chcą nauczyć mnie pokory. Nie nauczą mnie pokory. Chcą pobić mnie, nie robić pokory. Mówię wciąż, że styl jest zbyt chory. Chcą nauczyć mnie pokory.
Wpierdalamy się w siebie mordy! Rządzi nie będzie się czuł jak chłopak. Na pierwszy sobą błąd, to ci się przypodobać. On nie lubi, ja to ta sama osoba. To nie zamierzam się przystosować. Mówią wciąż, aby styl nie zbyt chory. Eee, chcą nauczyć mnie pokory. Eee, nie nauczą mnie pokory. Co? Chorych nie, co? Będą bić pokłony. Kurwa, Kraków, jesteście zajebiści, w chuj dobry melanż. Fajnie, że się umiecie wszyscy dobrze bawić, mordo.